W ogóle trzyma, to jest stary twoja
Ja, ja nawet nie wiem, co ty powiedziałeś wcześniej, co ty powiedziałeś wcześniej i nie zrozumiałem żartu.
Ja pierdolę. Pierdolę.
No bo ja powiedziałem, że ona miała wolną chatę i wszystko i w ogóle, a miała okres tylko, no nie? I mówię, że miałem ból dupy, a kosixx chyba ona miała ból dupy. <laughs>
A to było, to było całkiem śmieszne.
Hejterze śmierdzący.
Six, ja wiem, jak ty ją znasz.
To... O, ale...
Aha, ej, ej.
Ale... Nie no, o, nie. No, i tak później chłopie wleciał drill, to tu razem zapierdalał kolankiem chłopie rączkami.
<laughs>
No to nie trzeba, nie, nie można siedzieć na drilla, jak mi siedział, to on sobie tego nie wybaczył do końca życia, nie?
No, ale możesz zrobić mi loada.
A ty możesz zamknąć
Master
Nie, czy on mnie kurwa każdym kół musi trafiać, tym Z pierdol...
mordę.
Ty kurwa robisz tym masterem, bo ja nie rozumiem. Jak Niki loada.
Stary, na pewno ci odpowie, nie?
Pytanie retoryczne kurwa, no zastanów się.
Słyszałeś tu raz? To było pytanie retoryczne.
Kurwa jeszcze wiesz co to jest. Chtfu.
No to lecimy, stary, ale jesteśmy wolni.
No kurwa, mogła mi dać to, tego, to, tego shielda, on będzie miał E, nie?
Ja chcę takie coś, Boże.
Oczywiście.
Patrz do końca i a to zajebiście wygląda.
Zabij go tu raz, zrób coś kurwa. Dobrze, flash auto atak! Czemu mnie spingowałaś dziwko?
Daj. No to kurwa
Tak.
A, dobra.
nie
W P K tak chciałem napisać, trzeba tak od razu. Kurwa, nie da się katów wziąć kanona. Aaaa! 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 Kurwa! Nie!
<laughs> I Swaina tu masz, tu masz Swaina.
Ty dziwko!
I zecie będzie...
Miloda.
No ty kurwo, daj mi się ruszyć! Puszuj to szmato.
No i chuj. Zamknij pizd, dziwko.
Mój murzynku. Chłopca użyła K, a później E. <laughs> Nara tu raz. O.
No ja pierdolę.
Nara. Ej, bo master leci! A, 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 boli. A.
Czego nigdy...
Powinniśmy.
Zawsze jak ktoś wygrywa, dominuje grę, to ma soula tych jebanych zombiaków.
One okulary, oboje gledzią.
Zamknij pizdę, Boro! Ma soula tych jebanych... <laughs> Je- jebanych zombiaków.
Wypierdalaj, kosik. Stary ci się puszcza, nie musisz na mnie drzeć pizdy.
A jak ja kurwa mamy tam jakiegoś oceanicznego smoka.
Pierdolony, mówię, zamknij tą pierdoloną mordę, no bo nie mogę cię słuchać.
Dobra, Boro, matka ci... Utkaj pizdę, Boro. No chwila mają, kto by się spodziewał? Dobra, F F, kto gra Aramy w ogóle, no... Ja, jakby ja nie wiem.
No,
A ty coś rzuciłeś, to moja kula tyle wzięła.
no jedyne co rzuciłeś, to chyba kurwa rękę.
O!
Cię jak chłopie mama, o, jak byłeś mały, to chłopie o ziemię ci rzu- rzucała.
<laughs> No, widzisz, a ty byłeś tak niedojebany, że nawet to mu się rzucać nie dało, więc...
<laughs> What the fuck w ogóle, co?
O!
Nie wiem, ty jesteś winny.
O!